Siemanko wszystkim na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku prze... Prze... chcemy się przedostać z koleżką do starego opuszczonego kasyna. Ale czy nam się uda? U, jadą po nas. Dobra, próbuję się przedostać i tu jest jakaś ścieżka. A więc zapraszam do oglądania w jakiejś harmęzie. Dobra. Więc idziemy, szukamy wejścia do kasyna. O, są schodki. I pięknie. I więcej schodków. Ale powiem wam jedno. Następny raz. Długie spodnie. O, zobaczcie. Jest obiekt. Oho. Siatka, mamy siatkę. A my przedarliśmy się. A więc idziemy zwiedzić stare kasyno. Nie będę wam zbytnio gadał, żeby was nie przynudzać, więc
No i to jest fontanna. Tam wejdzie, była.
była fontanna. Wyschła. Ciekawe, czy kogoś napotkamy, czy nie. Skakać przez płoty?
Nie.
Nie.
Tam jest tylko nie
Następny raz, kochani, będziemy mieć drona. Spróbujemy z drona, tam gdzie można. Oczywiście.
No. Tu była jeszcze wtedy widziała.
Ciekawe. Trzeba chyba się cofnąć.
Mhm. Tu mamy altankę w lewo. No ta altanki widoczne. Po prawej. Widzisz?
No, no widzę.
Po prawej. Altankę.
Jest altanka. O, i tu.
Ciekawe.
Tam nic nie ma, akurat tam się sprawdzałem kiedyś. Tu jest, tu się chyba właśnie...
O, widzicie, kolega tu już był.
Ach, i tędy można przecież przejść. Bo tu jest zespół pałacowy, o bo. To zróbmy tak. Chodźmy sobie na dół. Pokażę tę scenę z siedzeniami.
Dzień dobry, dzień dobry. Idziemy w dół. <clears throat> Co teraz?
To było chyba tędy.
Ale powiem wam jedno, moi drodzy, że chyba zakupię gimbala. Będziecie mieć lepszą jakość nagrywania. Nie będę tak trząsł tą kamerą. Tu byliśmy. O, i jest i scena. Tam wyłania się scena. Mhm. Polacy tu byli. Nasi.
Nasi tu byli, bo były tu ławki. Jeszcze jakiś czas temu.
Scena. A gdzie publiczność? Hm.
No.
Ale takie miejsce też ma swój klimat. No, takie
To były ławki.
były ławki. Tutaj siedzieli i patrzyli na scenę. I hop.
Co jest dalej, to ci nie powiem, bo mi się nie chciało iść, ale tam coś już się też rysuje ciekawego. Widzisz tam?
No.
Musisz z tej strony stanąć. Masz coś białego i coś ceglastego się tam rysuje w poprzek, nie?
No.
Tylko mi się już tam nie chciało po prostu iść. Aczkolwiek wygląda tu na to, że tu mamy ścieżkę idącą w dół.
Nie wiem, czy mnie widać, czy nie w tej kamerze. A byliśmy tam. Popiliśmy i ruszamy dalej. A co będzie dalej, zobaczycie. Tam mamy, zobaczcie to, yy, jakąś wieżyczkę. A co? Nie ta ścieżka?
Nie, nie jestem pewien. Nie, tędy, dobrze.
No.
Jest kamień, zaraz powinny być schodki do góry. Ja już nie wiem, nie?
Tak. Brzuszek pełen. Ile mam tu baterii? O, można nagrywać.
Dobra, na pewno gdzie idziemy.
<laughs> Ja mogę być sobie pewien. Wiem, gdzie idziemy.
I co?
Idziemy do tej kolumienki niżej. Do tej dolnej fontanny chyba, wiesz?
Mhm.
Możemy się w sumie przejść.
No to idziemy. Możecie to traktować, to nagranie teraz jako do tego kasyna. Bo tak jesteśmy blisko, więc... Tam widać. Zaraz zobaczycie co.
Nie jest to ścieżka, prawda?
Ścieżka ślepa, paletka.
Ale zastanawiam się, może przejdziemy tędy.
O. Tu są schodki od tamtej strony, gdzie byliśmy przed chwilą się napoić. A my zakręcamy. O. Budki czyste. Dobra, jak będzie coś ciekawszego, jak będzie coś ciekawszego, to wam dogram i tyle, no. Na razie jesteśmy tu, o. Więc coś ciekawego to wam dogram.